Rozdział drugi. Moja wiedza na temat prawdy o świecie i mojej roli w procesie zbawienia. Bóg prowadzi wszystko poprzez ewolucję od nicości do doskonałości, od chaosu do porządku. Wszechświat i życie działa w doskonałej harmonii, ponieważ Bóg, który je zaplanował i stworzył, koordynuje wszystko, by nie powstał chaos. Cały wszechświat pełen życia jest jedynym istniejącym Królestwem Boga w Trójcy Jedynego, który je prowadzi i koordynuje, by wszystko funkcjonowało w harmonii. Stworzył On ludzi, którzy poprzez komunię z Nim mogą kierować własnym życiem, jednocześnie będąc prowadzonymi przez Boga do harmonii z otoczeniem. Ludzie posiadają wolną wolę, która sprawia, że nie jesteśmy bezmyślnymi kukiełkami, mechanizmami biologicznymi, co daje nam możliwość kierowania naszym życiem w komunii z Bogiem, na zasadach wolnego wyboru. Kiedyś ludzie ufali Bogu i żyli w harmonii z Jego zasadami życia. Jednak zbuntowane anioły, które chciały zająć miejsce Boga, by nie służyć, ale by to im służono, przekonały ludzi do buntu i odejścia od komunii z Bogiem. Doprowadziło to do zerwania więzi z Bogiem i Królestwem Bożym, powstania królestwa, a raczej nowotworu ludzi i szatana na ziemi i w piekle. Bóg nie mógł już być w komunii z ludźmi, mimo że wysyłał swoich proroków, którzy nawoływali do powrotu do komunii z Bogiem. Bóg nie chciał też zniszczyć życia na ziemi, czy być tyranem zmuszającym ludzi do posłuszeństwa, ale chciał, by podążanie za nim było oparte na wolności. Teraz robi wszystko, co możliwe, by przekonać ludzi do tego, by powrócili z drogi prowadzącej do śmierci i chaosu na ziemi. Oddał nawet się w ręce szatana, jako człowiek, Jezus Chrystus, by w ten sposób wykupić z jego mocy ludzi, nawet tych, którzy grzeszą i dzięki Kościołowi i jego sakramentom mogą powrócić do łaski nieba. Niestety, ludzie i tak coraz częściej wybierają słuchanie mediów i polityków będących pod wpływem szatana niż księży i papieża. Teraz świat stoi w przededniu zagłady ekologicznej i cywilizacyjnej, a Bóg chce, by ludzie, którzy chcą być dobrzy, chcą podążyć drogą prowadzącą do komunii z Bogiem, poszli w ciele i duchu do nieba w czasie tak zwanej paruzji, by się uratować, zanim będzie na to za późno. Jestem tym, którego Bóg wybrał jako iskrę, która zaświadczy o prawdzie. Bóg przeprowadził mnie przez sąd, który się nade mną odbył, na którym był szatan, Jezus i Bóg, Ojciec, a Bóg zdecydował po nim, że poprowadzi mnie do komunii ze sobą, tak też uczynił, a ja przez ostatnie lata tworzyłem materiał, który miał być pomocą i świadectwem oraz wsparciem dla innych, by podążyli moją drogą do ratunku.
Jestem zapowiadanym 44, iskrą z Polski, która ma przygotować Polaków i świat na to, co się wydarzy poprzez moje świadectwo. Nie kłamię, nie chcę nic z tego, po prostu wiem, co przeżyłem i co przeżywam każdego dnia, będąc prowadzony przez Boga, a wielu moich przyjaciół ze wspólnoty katolickiej ma podobne przeżycia. Nie tylko ja. Jest to przeżywanie prowadzenia przez Boga, który ma dostęp do ludzi, którzy kierują się naukami i sakramentami Kościoła katolickiego. Już niedługo <clears throat> przybędzie na ziemię Chrystus, by uwolnić ją z rąk szatana i ludzi niszczących ludzkość. Już niedługo szatan będzie chciał zniewolić ludzi poprzez przyjęcie znamienia, dzięki któremu ludzie będą mogli kupować i sprzedawać, a bez którego nie będzie możliwe funkcjonowanie w tym szatańskim i ludzkim systemie. Ci, którzy tego dokonają, będą uzależnieni od szatana i jego systemu, co doprowadzi tych ludzi do uzależnienia egzystencjalnego, mentalnego i duchowego, co uniemożliwi Bogu ratunek tych ludzi. Nadszedł czas, by to zobaczyć, w tym, do czego dąży system administracyjny i zarządzania elektronicznego finansami i państwem. To tylko preludium do tego, co nadchodzi. Teraz nadszedł czas, by uratować się od tego poprzez budowę arki, czyli osiedli wspólnotowych przy Kościele katolickim, w których ludzie będą mogli żyć niezależnie od tego potopu zła. Ludzie, którzy tego dokonają, będą prowadzeni przez Boga i Kościół katolicki do tego, by żyć w niebie i zostaną oni zabrani w ciele i duchu do nieba poprzez uświęcanie się i wejście w komunię z Bogiem, dzięki której będzie możliwe przebywanie z Bogiem w niebie. Poprzedzi to przyjście Jezusa na ziemię, które będzie się wiązało z tym wszystkim, co zostało opisane w Księdze Apokalipsy, a będzie ogromną walką Boga z szatanem, która doprowadzi do strasznych kataklizmów, które przyniosą śmierć i cierpienie ze strony szatana. Tylko przyjście Chrystusa przed tym wszystkim do domów ludzi może uchronić przed tym strasznym czasem. Tylko pójście za Chrystusem może uratować ludzi przed tym zniszczeniem, które planuje szatan, by zniewolić ludzi w podziemiach i piekle. Nadszedł czas, by wybrać i zrewolucjonizować swoje życie, by przeżyć i przygotować się do pójścia do nieba. Teraz nadszedł czas, później będzie to niemożliwe.